Jak złamiesz 18 minut, to mi kaktus wyrośnie na głowie. I co, wyrósł? No dzień dobry, jutro wiązowna. Biegłem teraz pod wiatr 4 km takiego luźnego biegu. Cały czas ten to trzymałem

Patrzę sobie na tempo 4,51 Pobiegłem sobie z wiatrem rytmy, więc to było naprawdę mega przyjemne, mega luźne prędkości przelotowe 3,15 3,10 Oczywiście to jest GPS, to jest z wiatrem, więc nie ma co na to patrzeć, ale no jestem w tak dobrej dyspozycji, w jakiej jeszcze naprawdę, naprawdę nigdy nie byłem. Dzisiaj rano 69 kg wniosłem na wagę, odżywiam się dobrze, regeneracja jest świetna, treningi idą rewelacyjnie, są mega poukładane I jeżeli Moc pozwoli. To jutro będzie wynik z kosmosu, nie? O. Jak to mawia Bartosz Walkowski, trzeba dać. Klasycznie jedzonko, motywacyjnie flober, i lecimy. I nie wiem jak będzie za audio, więc będę trochę bardziej krzyczał, no bo jedziemy 130 na godzinę. Także pogadajmy, pogadajmy tak jak ostatnio gadaliśmy i tak jak ostatnio mówiłem, że to był bieg zadaniowy, że to było przetarcie. Tak dzisiaj jest dzisiaj jest ściganie. Ja nie będę ściemniał, że ja tam jadę po to, żeby zrobić solidną życiówkę. Nie będę ściemniał, bo że tam wiecie, ja nie trenuję do 5 km, no to tam nie musi to wyjść. Nie, to jest 5 km wiązownej, to jest święto biegania. Pamiętam jak jeszcze w sierpniu robiłem trening 8 razy 700 z Matim też i z Karolem. No i pamiętacie tą scenę, kiedy upadam, są nawet rolki na Instagramie z tego. Tam oczywiście był upał, ale mimo wszystko średnia z tych powtórzeń 8 razy 700 to była 333. I z tej formy byłem w stanie pobiec 3,36, czyli 3 sekundy wolniej niż to tempo z tego 8 razy 700. Dwa tygodnie temu zrobiłem taki trening i ten trening pokazuje średnie tempo 3,28. Może 3.29, bo tutaj był ósmy tor, GPS, opowiadałem o tym ostatnio. Mimo wszystko, tempo średnie 3.29 plus 3 sekundy daje mi tempo 3.32, czyli wynik 17.40. To byłaby życiówka pobita o 20 sekund. No byłby to wynik zajebisty, kosmiczny, ale wydaje mi się, że ja naprawdę jestem do tego zdolny. Mikołaj, on jest... Mocno racjonalnie myślący, i właśnie dlatego jego mam, a nie swoją łańską fantazję. No i on powiedział, żebym biegł po 3,34 i jeśli coś zostanie, to na tych dwóch ostatnich kilometrach przyspieszyć. I on mnie zna, tak jak zna mnie Marcin Kępka, pozdrowienia Marcin, który zawsze przed każdym jednym biegiem pisze Mariusz. Mariusz? Mariusz, nie odpisuj. Nie, nie jak Max Kolonko, ale pisze. Zacznij pierwszy kilometr wolno. Nie szalej, nadrobisz, spokojnie, nie podpal się. I szczerze wam powiem, to, czego ja się dzisiaj najbardziej boję, to tej adrenaliny, tego klimatu. Tam będą, będzie mnóstwo ludzi mnóstwo znajomych, cały praktycznie obóz Passion First tam jedzie tam będzie ponad połowa biegowej Polski, bo jest to najlepszy i najszybszy bieg na 5 km, naprawdę zależy mi na tym, żeby ten pierwszy kilometr pobiec rzeczywiście to nawet 3.35, 3.34 niech on sobie wpadnie wolniej bo jeżeli on wpadnie 3.20, 3.23 na kilometr, no to będę miał pobieg nie? ja jestem w najlepszej dyspozycji mojej życiowej, nigdy nie byłem w lepszej, jestem Pumped, jak to się mówi po angielsku i po prostu let's fucking do this! Dzień dobry! Już we wiążą, nie? Proszę Państwa, wiązowna, wiązowna. Jest to takie małe miasteczko lub wieś, ponieważ nie sprawdziłem tego na Wikipedii, w której to raz do roku odbywają się niesamowite zawody. Pan Mariusz, tak jest. Proszę bardzo. Dziękuję bardzo. I znowu kolejny rok, kolejna czapka. Fajne są te ich czapeczki. Jeszcze ostatnie wejście z tej kamerki, potem już tylko Insta360. Co nagra, to nagra, co nie nagra, to nie nagra. W tym momencie mamy 3 stopnie na plusie, jest lekkie słoneczko. Dużo jest ludzi, bardzo dużo jest ludzi, ale będzie grupa na bieganie na moje wyniki, więc... No liczę na to, że dam radę, nie? Jestem mocno już zestresowany, pewnie słuchać to w głosie. To jest bieg, to jest, to jest bieg, który zawsze boli. On będzie bolał i trzeba się teraz mentalnie nastawić na to, że po prostu to będzie bolało. Trzeba po prostu dać. Ostatnie szlify 25 minut do startu. Wybiegnę całkowicie na krótko, wezmę sobie jakąś bluzę, żeby zrzucić w razie czego może zginąć. Jest mocny stres, ale jest moc. Jest dobrze. Po to trenowałem. Siemanko, siemanko.

no i ruszamy z tym biegiem. Jak wiadomo na początku tasowania. Stanąłem troszeczkę dalej, żeby specjalnie być delikatnie hamowanym, ale jak widzicie tu niektórzy już wyrywają do przodu. Tutaj z przodu widzicie Karola, osobę, którą dobrze znacie z moich treningów. Jest jeszcze w tym biegu kilka osób, które będzie biegło na mój podobny czas i wiedziałem, że one są delikatnie przede mną. Tu Karol wyrywa mocno do przodu, ale posłuchajcie początku i zobaczcie jacy byli kibice na trasie. Tutaj z przodu widzimy też Gosię, która biegnie na podobny czas jak ja, miała zacząć podobnie, i Juri, który na 400 metrze, który wpada w minutę 22, wyrywa mocno do przodu. Po prawej stronie widzicie jeszcze w białej koszulce... Włodka, który na 500 metrze odzywa się do mnie, i mówię: Ciema! Lecimy dalej. Tutaj jak słyszycie, zaczynamy więc pod wiatr, skręcamy w prawo i czuć było ten wiatr, więc ja trzymałem grupę i skupiałem się tylko i wyłącznie na tym, żeby ten pierwszy kilometr nie polecieć go za szybko. Po prawej stronie wychyla się Marek. Marek miał ciekawą historię, bo zgubił zegarek w momencie startu i już zbliżamy się do pierwszego kilometra, który na moim zegarku dokładnie wpada w 3.31. Jest to około 2-3 sekundy za szybko, ale nie ma jeszcze dramatu. Tutaj, jak słyszycie, znowu doping. Ja już zbliżam się do drugiego kilometra. Karol daleko, Gosi, nie widzę. Marek cały czas obok mnie. Lecimy razem. I drugi kilometr wpada u mnie w 3,34, czyli elegancko. Wyrównałem tempo to, które chciałem. No i nawrotka. Na nawrotce, jak zwykle, delikatne zwolnienie, żeby potem przyspieszyć, jak widzicie u Marka. Mark trochę go poniesło, że tak powiem. A tutaj pojawia się Gosia. Gosia, którą po drodze wyprzedziłem. Nawet nie wiedziałem kiedy i nie zauważyłem jej, ale na nawrotce spotkaliśmy się i tutaj przez chwilę leciliśmy razem. A następnie, jak sama powiedziała, byłem jej drogowskazem przez większą część biegu. Tutaj nagle znalazłem się w takiej sytuacji, że absolutnie nie miałem jak je wyprzedzić. Po lewej stronie byłem blokowany, po prawej stronie byłem blokowany, więc mówię. Puśćcie mnie proszę! Dzięki! Doklejam do Marka, lecimy chwilę razem, ale widzę, że Marek nie dokleja, zatem krzyczę. KAimy! <laughs> Tutaj zbliżamy się już do trzeciego kilometra, i tutaj zaczyna się zabawa, bo trzeci kilometr wpada mi w 3.44. Mówię, what the fuck! Przecież ja cały czas miałem zegarek tylko z dwoma wartościami: czas ogólny oraz tempo biegu danego okrążenia i cały czas biegłem na tym tempie około 3.32, 3.34, więc niemożliwe, żeby to było 3.44, mówię dobra, pewnie znaczniki są przestawione. Doganiam Kubę z Passion First i lecimy dalej, ale to spowodowało we mnie frustrację, bo robię bieg życia i kurde, taki split, no niemożliwe. Tutaj wyprzedzam kolejne osoby, ale dystans do Karola, jak widzicie, nadal jest znaczący. No i tutaj był niezły mindfuck, bo widzę chorągiewkę, patrzę sobie 13,48, ale to nie była chorągiewka 4 kilometra. To był znacznik 20 kilometra z półmaratonu. No i tutaj nadejdzie chwila prawdy i zobaczymy, czy ten znacznik rzeczywiście był przestawiony. Ja wiedziałem, że trzeba to pobiec w okolicach 14-15, bo wtedy nawet ostatni kilometr w 3,30 dawałby mi 17,45, co byłoby zajebiste. Ale zobaczcie jak już cierpię. Czwarty kilometr wpada w 3,29. Wynik mamy 14,18, zatem jesteśmy prawie, że on track, ale żeby zrobić 17,40 no to trzeba ostatni kilometr pobiec w 3,22. <tryk> No ale to nie Rzeszów, tutaj była moc pod nogą. Wbiegamy w ostatnią prostą, zaczynają się kibice i na ulicy widać napis 600 metrów do mety. Na 500 metrów do mety, ja już wiem i zobaczcie, jest ogień. Tak jest! Słuchajcie, jedziemy teraz dalej. Ej, Zaprzyjaźniony freestyleowiec dodał mi otuchy. Jak krzyknąłem, jeszcze pokłady adrenaliny zostały wyzwolone. Zobaczcie, 400 metrów do mety i mamy czas 16:24. Wreszcie zaczynam doganiać Karola, który tam biegnie w swoim świecie w słuchawkach po prawej stronie. Jest ogień, dobiegamy do ostatnich 300 metrów. Naprawdę poziom. Zmęczenia jest już pod korek. Tętno ponad 190, ale lecimy. Jest ogień pod nogą. Czy jestem w stanie pobiec 400 metrów w minutę 18, czyli tempem na 3,15 km?

Aha! Ale dobrze. dobrze! 18? 17.40 chyba. 30 km tego. dzięki, złoko. Trzymaj się, hej. Chyba grubo poprawiłaś się. Po 18? Chyba za mało. Aha! Zajewiejście. A tu się trzymaliśmy i mówiłem, ciśniemy, dociśniemy, dociśniemy. I właśnie to było to. No kurde, jak się Cała ekipa w tej podróży. To był bieg. Biegło się, ładnie prowadził. Jak grubo ja 17 chyba 42, 17 41. Słuchajcie. To pewnie to wyciskanie na klatkę. O, no na Nie, pewno. Bo on Wziąłem się wynąłeś, na wynąłeś, poszło. To. Jak poszło. Ale, jak, Słuchajcie, no, to no, chyba no, pierwszy no, raz. Super. Ale 20 minut no, na 4, 5 4, km. Jak, jak mniej więcej? więc Tyle co będę chciał po drodze w Poznaniu Piękna sprawa. Po drodze w Poznaniu Piękna sprawa. to ja najlepszy Najbardziej wytrwały uczestnik tak ukozu Ano Fisza, siemanko 17.42 chyba A ty jak? Tu tam gdzieś grubo chciałaś lecieć No zabrakło niewiele już bo... 17.07 chyba 16.35 to by oznaczało, że biegam tu trzeci rok pod rząd i łapię 3 wyniki w 3 sekundy Dzisiaj 17.41 Ostatni kilometr to 3.24 Ile się a, prognozowałem? 7, Powiedz jak tam poszło dzisiaj A dobrze, wyjątkowo dobrze bo... Czwarty raz tu biegłem i do tej pory trzy razy było bardzo źle. E, zawsze coś, a teraz życióweczka 15, według zegarka 15,41. No to jakoś tak mniej więcej plus minus to, więc yy. kilkanaście sekund życióweczka, więc. A przypomnę, że ostatnio fajnie. sub 9, 3 km. No to też. Tysiące ten sezon się pięknie zaczął, same życiówki. Ja Ciebie kojarzę chyba, bo Ty jest z Bartkiem, nie? Tak, dokładnie z Bartkiem. Jak w tam Dziki poszło? Yy, jeszcze nie mam oficjalnych wyników, ale chyba jest pierwsza złamana yy, granica 17 minut. Uuu, to jest, to jest yy, coś pięknego, gruba, gruba bariera. Sztos, gratulacje. Lecę na metę półmaratonu i lecę zobaczyć, jak tam Mikołaj z Ele prowadzi na mistrzostwach polskich. Powiem wam, że nie dało się naprawdę nie dało się lepszej pogody wymarzyć, lepszych warunków grupy, mojej formy, mojej dyspozycji. Tu wszystko zagrało. To będzie. Jeśli nie najlepszy, mam nadzieję, że nie najlepszy, tylko że będą jeszcze lepszy w tym roku, ale to będzie bieg, który naprawdę zapamiętam na długo. Nie! Ela, Ela dawaj! Dawaj! Ela! Dajesz Ela do końca! Do końca! Na koniec rozstrzygniętego Raf Radikal. Mam jeszcze czapkę, przynajmniej. Bo dwóch ambasadorów za mną biegniasz, głupio by było. <grymne> Subskrybuj kibicuję. Będziesz na kanale, bo spokojne. dużo osób będzie. Dziękuję bardzo, bardzo. To jak poszło? poszło. Eee, może być, może być. Jeden, trzydzieści, Ale 3, 3. zadowolony w sensie poprawa, ale korytuczy? Jak poprawa. najbardziej, jak tak? najbardziej zadowolony, jest życiówka, tak że jest spoko. W ogóle Zeński robił mnie pan do biegania. Nie pan, tylko Mariusz i dziękuję za miłe słowa. Gratulacje, 17 zł. Na żywo. Jak poszło? Bardzo, dobrze, jestem Bardzo z jego tak. biegu. Nie tak. widziałem wszyscy szczegółów, widziałem wynik, no ale życióweczka. Klikałem na znacznikach. Pierwszy kilometr 333, ostatni 323. To tak to się... Ona miała 1,12 no. i 36. Chyba, I chyba na sekundy przegrała. Dziesięć, z 10, 10 sekund, 10 tak, sekund, tak, tak, tak. Wow. 10 stopni. Właśnie latałem dronem, muszę nałożyć okulary, żeby wracać do domu. Także no. Czego chcieć więcej? Dzisiaj pogoda nas po prostu rozpiściła. Lecę do domu, przeanalizuję ten bieg, nagram jeszcze krótkie podsumowanie i montujemy to. Montujemy to, bo mam cały bieg na Insta360. Dzień dobry, pierwsze ściganie za nami. Ja już na świeżo dzień później postawiłem sobie pucharki z tyłu tak po to, żeby wyglądać bardziej pro. Co to był za dzień? Mam nadzieję, że serio. Poczuliście te emocje, mam nadzieję, że poczuliście to, co się tam działo, ten klimat, tą energię, bo to było, to było naprawdę święto biegania. Spotkałem Olka Wiązka, brązowy medalista w półmaratonie 1.05. Następnie Ela Glinka rozwaliła system. Amatorka, która trenuje u Mikołaja w ekipie Passion First, pobiegła o 10 sekund wolniej niż Ola Brzezińska, która w tamtym roku w Walencji chyba o 20 czy 30 sekund minęła się z minimum olimpijskim. Oprócz tego dziesiątki rewelacyjnych wyników na 5 km w półmaratonie wiązowskim. Do tego Adam Nowicki stał się drugim Najlepszym maratończykiem polskim. Mam nadzieję, że wreszcie, wreszcie w tym roku. Ten rekord Henryka Szosta będzie zagrożony. Niesamowity dzień. Endorfiny buzowały, kofeiny przyjąłem mega dużo. Te wszystkie emocje, te wszystkie wiadomości od Was, te wszystkie gratulacje no spowodowały to, że nie spałem północy, bo co godzinę się budziłem i mój mózg nie był w stanie się wyluzować. Ale nie żałuję, życzyłbym sobie tak po każdych zawodach nie móc spać nocy. Co do samego biegu, bieg najlepszy, jaki wykonałem dotychczas. Pełna kontrola, widzieliście na biegu, kiedy było trzeba pilnowanie tempa 17,42, czyli tempo 3,32 na kilometr, ostatni kilometr 3,24. Jest moc, jest moc pod nogą, i serio mówię wam, że gdybym potrenował do 5 km, skupiłbym się na tym przez najbliższy nie wiem rok czy dwa, to nawet. Powiem to, 17 minut jest w moim zasięgu. Bieganie po 3:20, 3:24, to jest coś, co da się wytrenować na moim poziomie, w moim wieku i to jest do zrobienia. Nie teraz, nie w tym roku, ale jest to do zrobienia. Następnym razem pewnie będziemy atakowali 17:30, ale będzie to już na jesieni, bo teraz skupiamy się na dłuższych dystansach. Ogólnie to Mikołaj przygotował mi już taki tydzień, że za głowę się trochę złapałem, ale o tym opowiem wam już w kolejnym odcinku. I teraz dla wszystkich, którzy mówią, że ja nie mam fanów. Zbiegania. No to jest chyba dzień i film, który pokazuje, jaki to jest fan zbiegania. To jest Inny fan niż takie wyjście do parku, pobieganie sobie po prostu dla zdrowotności. Nie hejtuję tego, bawcie się. To nie jest mój typ biegania. Ja bez celu wynikowego nie mam satysfakcji z biegania. Ja muszę dążyć do jakiegoś celu. Jeżeli mi coś nie wyjdzie, pokazuję tą frustrację, ale to nie znaczy, że ja nie mam y, fanu z tego, że ja się poddaję i rezygnuję i w ogóle obrażam się na bieganie. No po prostu jest źle i jest dobrze. Taki jest sport. Uwielbiam biegać szybko, uwielbiam biegać mocno, uwielbiam biegać na maksymalnym możliwości swojego organizmu i sprawdzać, do czego jestem zdolny. To jest dla mnie fan zbiegania. No i jak widzieliście, nie jestem jedyny, bo mnóstwo pozytywnie zakręconych świrów. Życzę wam tego, żebyście znaleźli sobie właśnie ekipę ludzi, którzy podzielają tą pasję w taki sam sposób, jak Wy Na koniec dzięki raz jeszcze dla Mikołaja za zimną głowę, za przygotowanie, za taktykę, za to, że mnie hamował, bo wydaje mi się, że teraz biegam dojrzalej, biegam mądrzej, biegam taktycznie i to zrobiło ogromną, ogromną różnicę. Dzięki też dla wszystkich, których spotkałem, dla wszystkich, z którymi zamieniłem, zbiłem pionę, pogadałem o tym, o kanale, daliście mi mnóstwo motywacji. Nie skłamie, jeżeli podeszło do mnie 10, może 15 osób, które powiedziało, że subskrybuje kanał. Kiedy film oglądają, jarają się, zostali zainspirowani do biegania i o to w tym chodzi. Myślę, że widzimy się już 16 marca na rekordowej dziesiątce, bo to jest kolejny przystanek na mojej drodze. I z kim się nie widzę, to do zobaczenia gdzieś w kolejnych biegach, może na półmaratonie warszawskim. Tymczasem wbijajcie do mnie na Instagrama, na strawę. Tam macie wszystkie dane, wszystkie statystyki, relacje dzień po dniu. Trzymajcie się, do zobaczenia gdzieś na trasie. bello.